Witam Państwa ponownie. Rozmawiamy o blefaroplastyce. Radosław Różycki, specjalista chorób oczu, mikrochirurg. Na co należy zwrócić uwagę? Proszę Państwa, parę rozdziałów w książce na temat blefaroplastyki. Parę rozdziałów, ale ja chciałem na kilka elementów Państwu wyeksponować. No pierwsze to wiadomo, jakość tej skóry. Czyli jeżeli mamy zapalenie brzegów powiek, czy jakieś zmiany sączące na skórze, no to najpierw trzeba je wyleczyć najlepiej u okulisty czy dermatologa przed operacją. Druga rzecz, no to wiadomo jest, że zespół suchego oka. Trzeba to dobrze zdiagnozować, bo zaburzamy funkcję naszych wycieraczek, naszego aparatu ochronnego. I na pewno przez pewien okres gojenia występują objawy typowe dla zespołu suchego oka. Więc jeżeli ktoś na tą chorobę choruje i jeszcze dorzucimy mu dysfunkcję tych powiek, to wiadomo, że przez jakiś okres będzie bardzo cierpiał i wtedy trzeba go na to przygotować, jeżeli jest zdecydowany dalej to wykonać, przypilnować tej powierzchni gałki ocznej, dlatego ci okuliści, którzy to wykonują, to naprawdę mają tu pewną przewagę, tak, nad innymi specjalistami, którzy mogą na to nie zwrócić uwagi, nie wypytać, nie dobadać. Stąd ważne jest, żeby nawet jeżeli robicie to u innego specjalisty, może zdiagnozować się u specjalisty z okulistyki, czy czasem nie mam choroby powierzchni gałki ocznej. Zastanówcie się Państwo nad tym. I ostatnia rzecz, którą warto zawsze powiedzieć lekarzowi, jeżeli przychodzicie na zabieg, jakie stosujecie leki, na co Państwo chorujecie. Bo jeżeli będziecie stosować leki przeciwkrzepliwe, to mimo że operacja jest dosyć powierzchowna, istnieje ryzyko, że dojdzie do krwawienia. Krwawienie oczodołowe, są na to dowody w literaturze, możecie Państwo sięgnąć do internetu, mogą spowodować krwotoki oczodołowe, które w konsekwencji mogą znacznie pogorszyć widzenie, nawet do ślepoty włącznie. Są takie opisane przypadki, więc proszę Was, jeżeli bierzecie leki przeciwkrzepliwe, uprzedźcie o tym swojego chirurga.